Było to moje pierwsze wyróżnienie na Warmii i Mazurach, bo większość swojej przygody trenerskiej spędziłem w innych regionach kraju, na Podlasiu 7 lat i na ziemi łódzkiej. Także cieszę się, że we własnym mieście, mieszkam blisko stadionu, zostałem doceniony i pracujemy dalej. Jeszcze bardziej z większym wytężeniem. Pozytywnie powinniśmy ocenić, bo mamy 26 punktów. Przypomnę tylko, że w tamtym roku po 20 kolejkach mieliśmy 19, byliśmy na pozycji spadkowej. Fakt jest faktem, że wiele meczy nam umknęło w tej rundzie, bo tych punktów powinniśmy mieć zdecydowanie więcej. Przeżyliśmy też wspaniałą przygodę w Pucharze Polski, eliminując Wisłę Płock. Byliśmy o krok do awansu do ćwierćfinału. To odpadnięcie było bardzo dla nas bolesne, bo rozegraliśmy naprawdę bardzo dobry mecz, ale nie do końca wytrzymaliśmy presję i nie dowieźliśmy tego wyniku do końca. Ubolewamy, bo wiemy, z kim Miedź Legnica gra z Legią Warszawa. Byłyby to wspaniałe emocje i na pewno zima by była bardziej taka atrakcyjna i ciekawa. Przygotowania rozpoczynamy 7 stycznia. W pierwszym mikrocyklu tygodniowym gramy sparring ze Zniczem Biała Piska, następnie jedziemy do Cetniewa, tam rozegramy dwa sparingi, Olimpia Elbląg, Radunia Stężyca. Następne mikrocykle mamy na miejscu i będzie praca na własnych obiektach, plus będziemy przeplatali grami kontrolnymi, między innymi ze Świtem Nowy Dwór, z Sandecją Nowy Sącz. Planujemy wypad też do Wilna, żeby rozegrać pod balonem mecz z Żalgirisem Wilno. I następnie udamy się na kolejne zgrupowanie do Nieborowa. To będzie mikrocykl przygotowany pod kątem gier już na nawierzchni czysto trawiastej, nie na sztucznej. I następne 2 tygodnie Olsztyn i własne obiekty. I chcemy ostatni sparring zagrać na głównym boisku przy sztucznym oświetleniu z Sokołem Ostróda. No wiemy, co szwankowało jesienią. Jesteśmy mądrzejsi. Przeanalizowaliśmy całą sytuację, wiemy, na jakich pozycjach szukamy wzmocnień i jest wszystko podporządkowane, żeby do naszej kadry doszło 3-4 dobrych piłkarzy. Część młodych piłkarzy już wie, że ma poszukać nowych klubów, ale są to młodzi piłkarze, którzy grali w większości w drugiej drużynie. Chcemy tych młodych zawodników wypożyczyć i mieć baczne oko, jak się rozwijają. Niewykluczone, że za pół roku któryś z tych piłkarzy ponownie wróci do Olsztyna. Będą też odejścia z pierwszej drużyny, ale o tych odejściach dowiedzą się w pierwszej kolejności piłkarze.